Za siedmioma górami, za siedmioma lasami, tam gdzie chłodny wieje wiatr, w śniegu dreptał mm. Renifer Rudolf. Mm. Swoim czerwonym nosem wskazywał drogę drużynie dzielnych elfów. Wracali z dalekiej podróży ze specjalną przesyłką dla samego świętego Mikołaja. Wędrowali przez wysokie góry, śnieżne doliny, mijali lasy, aż ich oczom ukazało się magiczne miejsce, które zwą wioską świętego Mikołaja. Ej, troszkę w dół z tą bombką, tak, tak dobrze, dobrze. Tak, tak, o tak, tak dobrze. Ostrożnie fajt Maju i Janku. Witajcie w mojej wiosce. Pomachajcie do mnie. Spójrzcie, właśnie ubieramy choinkę. O, ta lepsza. I prezenty pod choinkę, a bombki na choince. I... Tam, drogie elfy. nareszcie dotarliście. O, wyprawa się udała. Dziękuję za przesyłkę. Zaparkujcie Rudolfa i ogrzejcie się przy ognisku. Drogie dzieci, przedstawię wam naszych mieszkańców. To Rudolf, jego pełna moc to 500 koni. To znaczy Reniferów. A całej wioski dogląda Sowa-Śnieżynka. Roznosi magiczny pył i pomaga nam ubierać choinkę. I nasza Wiewiórka-Zwinka, co kocha orzeszki. A to Sarenka-Balbinka. A tutaj mamy choinkę. Przydałaby się tylko gwiazdka na czubek. Cześć, gwiazdeczko. I... <laughs> yep. Właśnie tak. Tu świetnie pasuje. Oj, fajny łapko, fajny Drogie dzieci... To o was ta księga, którą Rudolf mi przywiózł. Zobaczmy, co w niej jest. O, tu wasze zdjęcie. Wiem, że jesteście cudownymi dziećmi. Zobaczmy, co mamy w tej księdze. Jesteście cudownymi osobami. Uwielbiam was obserwować, jak jesteście razem. Jest tu też taka rada, zawsze słuchajcie rodziców. O, nadszedł już czas, to znak, że pora wracać do domu, hmm. Drogie dzieci! O, mamy trochę światła. Zanim przyjdą elfy, to może pokażę wam, kto najbardziej was kocha. Spójrzcie, kogoż my tu mamy na pierwszym zdjęciu? Cała wasza rodzina. Dobrze razem wyglądacie. A kto jest na drugim zdjęciu? Mama i tata pięknie razem wyglądają. Na pewno bardzo się kochają. O, jak oni bardzo was kochają. Zazdroszczę, zazdroszczę. Oczywiście pamiętajcie, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochacie. O, to elfy już do nas biegną. Gdy nadchodzi wieczór, elfy przenoszą się do swoich własnych maleńkich domków, ukrytych tu i ówdzie na półkach pomiędzy książkami. Są i nasi mali mieszkańcy o, a to nasz gwiazdorek i jego malutki domek. Hmm, ale czysto dzisiaj elfy mają w swoich domkach. Chyba wczoraj miały dzień robienia porządków. Jest i mądrusia. Zobaczcie, jak czmycha do swojego domku. U niej zawsze najczyściej. Fryzurę ma idealną. O, jest i fajt łapek. O, o, chyba znowu coś pomylił. To jest kolejka, którą elfy jeżdżą między domkami. Widzę, że pieski cały czas jej doglądają. Choć Fryzio woli się bawić z elfami. A dyziot dzwoneczkiem. Błyskotka najbardziej lubi bawić się z pieskami. A to elfka promyczek i migotka. Migotka uwielbia bajki i opowiada je pieskom na dobranoc. A to jej ulubiona zabawka, reniferek. O, siop! O! O, to jest księga o was. Zobaczmy, co my tu mamy. Maju, jesteś już dużą dziewczynką. Podobno bardzo lubisz chodzić na basen. Chciałbym Cię pochwalić za to, że pomagasz w gotowaniu. Podobno czasami jesz za dużo słodyczy. Czy to prawda? Wiem też, że pomagałeś rodzicom. Janku, masz już sześć lat. Podobno bardzo lubisz jeździć hulajnogą. Chciałbym Cię pochwalić za to, że jesteś tak radosnym dzieckiem. Podobno czasami nie sprzątasz zabawek. Czy to prawda? Wiem też, że nie możesz się już mnie doczekać. Drogie dzieci! Zgadza się to wszystko? Czy to prawda? A co to takiego? Słyszałaś promyczku? No nic, co jeszcze tu mamy? O, a tutaj mam zdjęcie Waszych prezentów. Już nie mogę się doczekać, jak je Wam przywiozę. Sprawdźmy jeszcze tylko jedną rzecz. Nie widzę Was na liście grzecznych dzieci. Musicie zacząć bardziej się starać. Na pewno dacie radę. Dobrze, to już wszystko. Zaraz będę rozwoził prezenty, tylko jest taki problem. Nie wiem, czy w tym roku zmieszczę się do tych kominów. Wiedziałem, że te ciasteczka na śniadanie to zły pomysł. Dobra, chodźmy sprawdzić na moim kominie, czy to się uda. O, poćwiczę trochę. Snota, te, te gołębie jakieś, ciasne te mnie teraz robią, kożuchy jakieś takie grube. O, fajtłapku, a co ty tutaj robisz? Dobrze, że jesteś. Poborysz mi z prezentami. Tylko na blade kopytku Renifera zgubiłem pergamin z adresami dzieci. Drogie dzieci. Chyba nie będę mógł przywieźć wam prezentów. oj jo, oj, oj, jo, oj. A co tu masz? Bergami! Uratowałeś święta. Dzięki tobie rozwiozę prezenty. Zaklaszmy razem dla fajkłapka. Uratował święta. Brawo dla bohatera! Tłaszczmy razem dla Fajtłapka. Z całych sił! Brawo, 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 brawo! O, to teraz sprawdźmy dokładnie, gdzie mam lecieć. Chwileczkę... Kojarzycie? To chyba znane wam miejsce. Ustawię je w nawigacji Renifer Maps. Fajtłapku, zbieramy się. Będziemy lecieć. Jesteście tam? Czekajcie na mnie. Zaraz do was przylecę. Do zobaczenia! Pa, pa!